Witam serdecznie. Tanie samochody odegrały ogromną rolę w historii motoryzacji. Ford T wpisał się do niej dlatego, że był tani, podobnie dwa C V, Garbus czy sto dwadzieścia sześć P. Wspólnym mianownikiem tych samochodów było to, że były dostępne nie tylko dla wybrańców. Jednak zrobienie taniego samochodu nie jest takie proste, nawet jeśli projektantom wolno pójść na pewne skróty i kompromisy, bo sztuką jest zrobienie samochodu taniego, w którym niska cena jest bardziej widoczna na fakturze niż na samym samochodzie. Jaki będzie Fiat Tipo? Zapraszam na nasz test. Samochód, który stoi obok mnie, nie powstał w jeden wieczór. Od pierwszych kresek na desce kreślarskiej do zjazdu tego auta z linii produkcyjnej minęło dwa i pół roku. Fiat twierdzi, że w tym czasie prototypy Tipo, prototypy Tipo, prototypy Tipo, Tipo, prototypy Tipo przejechały po drogach całego świata prawie dziewięć milionów kilometrów od Afryki po koło podbiegunowe, od plus pięćdziesięciu do minus trzydziestu. To oczywiście nie to samo, co boczne drogi na Nowej Hucie, czy też surowe testy Autocentrum w gęstym krakowskim smogu, ale i tak jest nieźle. Tipo wygląda całkiem ładnie, ma odrobinę sportowego charakteru i ciekawą, choć prostą stylistykę. Masywnie narysowana przednia część nadwozia wcale nie wygląda budżetowo. Grill z chromowanymi wstawkami ma ciekawą fakturę i fajnie łączy się z zadziornym spojrzeniem przednich lamp. Sylwetka boczna o płynnie opadającej linii dachu jest całkiem dynamiczna i bardzo proporcjonalna. Z pewnością to nie jest jeden z tych sedanów, gdzie kufer doczepiono na siłę. I nie jest to dziełem przypadku. Projektowanie nowego Fiata Tipo rozpoczęto bowiem właśnie od wersji sedan i jednym z głównych założeń projektu było nadanie temu modelowi osobowości. Miał przyciągać wzrok. Dopiero kiedy to się udało, rozpoczęto pracę nad wersją hatchback i kombi, które już zresztą mogliśmy oglądać na salonie w Genewie. Tylna część nadwozia nie wygląda najgorzej, choć nie jest tak charakterna jak przód. Wygląda na to, że Fiat chce zrobić dobre wrażenie przodem, a następnie przejść już do przekonywania klientów cenami, funkcjonalnością i wyposażeniem, a nie kuprem, e, a nie kufrem. Wnętrze podobno mocno nawiązuje do wyglądu zewnętrznego. Podobno chodzi o motyw litery C, która przejawia się w tylnych lampach i na krawędziach wlotów w przednim zderzaku. Gdyby może projektant jakoś mnie nakierował, to może znalazłbym to C gdzieś w środku? Może chodzi o te przetłoczenia w okolicach ekranu? Projekt deski rozdzielczej jest bardzo ergonomiczny. Przyciski zostały odpowiednio pogrupowane i praktycznie do wszystkich sięgniemy, nie odrywając pleców od oparcia fotela. Daleko to oczywiście od do włoskiej finezji, ale nie czuć też ani dosłownie śmierdzących tanich plastików, ani w przenośni przesadnych oszczędności na projekcie czy materiałach wykończeniowych. Do pełni szczęścia brakuje tylko dwustrefowej klimatyzacji, nawet za dopłatą.
Najbardziej budżetowym elementem wnętrza jest chyba pianka pod kolumną kierownicy. Trafimy na nią za każdym razem, kiedy będziemy chcieli wyregulować wysokość kolumny i popatrzcie sami, nie jest to ani estetyczne, ani szczerze mówiąc przyjemne w dotyku. Dosyć dziwne rozwiązanie, ktoś tu chciał oszczędzić, a wyszło jak wyszło. Mogliby zostawić dziury i tak by było lepiej. Ładnie wyglądają za to zegary za kierownicą, pomiędzy którymi zauważymy trzy i pół calowy ekran monochromatyczny odpowiadający za wyświetlanie danych odnośnie jazdy. Zwróćcie uwagę, że wysokość świateł regulowana jest przyciskami, a aktualne ustawienie jest widoczne zawsze w lewym górnym rogu małego ekranu. Zresztą poszczególne informacje wyświetlone w różnych rogach ekranu można też definiować, czego się w tak niedrogim samochodzie nie spodziewałem. Umieszczony w centralnej części deski rozdzielczej pięć i pół calowy ekran systemu Uconnect jest standardem w wersjach Easy i Launch. Za dodatkową opłatą możemy go wyposażyć również w nawigacji. W zakładce Aplikacje możemy podejrzeć informację o aktualnym spalaniu. Tu możemy zmienić parę ustawień samochodu. Możemy też zajrzeć do książki telefonicznej za pomocą łączności Bluetooth, która w tym systemie jest standardem. Podobnie jak w Tipo sprzed laty, przestrzeni w środku tu nie brakuje, nad głową jest całkiem sporo miejsca, kierownicę możemy regulować w dwóch płaszczyznach, fotel regulujemy również w szerokim zakresie, w tym nawet tutaj odcinek lędźwiowy jest regulowany, jak widać, elektrycznie. Jedyna uwaga tak naprawdę dotyczy zagłówka, którego nie daje się już podnieść wyżej niż to, co widzicie teraz, czyli popatrzcie sami, dla dwumetrowca odrobinę za nisko. Oczywiście o nawiewach z tyłu nie ma mowy, bo to nie jest ten segment cenowy, ale nigdy nie zrozumiem, jak można było oszczędzić paręnaście złotych na kieszeni za fotelem kierowcy, dając jednocześnie taki oto wypasiony podłokietnik, czy na przykład światełko nad głową w drugim rzędzie, którego nieraz brakuje nawet w znacznie droższych samochodach. Testowa wersja wyposażona jest w najbogatszy pakiet Lounge. Standardem są w niej szesnastocalowe aluminiowe felgi, chromowane klamki, poduszki powietrzne, kierowcy, pasażera, kurtynowe i boczne, światła przeciwmgielne z funkcją doświetlania zakrętów, przedni podłokietnik i elektryczne tylne szyby. I choćbyśmy nie wiem jak oszczędzali, nie dostaniemy tu niepomalowanych zderzaków, nawet w najtańszej wersji, a w Audi Q siedem i owszem. Pod maską w wersji sedan może się znaleźć obecnie jeden z czterech silników, dwa benzynowe, dwa diesle, jeden cztery dziewięćdziesiąt pięć koni, jeden sześć sto dziesięć koni lub diesle jeden trzy Multijet dziewięćdziesiąt pięć koni i jeden sześć Multijet sto dwadzieścia koni. To są silniki znane też z innych modeli Fiata, więc sugeruję to bezproblemową eksploatację, a przynajmniej tanią. W tym zestawie jest jednak pewien problem. Otóż jeśli dla kogoś dziewięćdziesiąt pięć koni to za mało, to studziesięciokonna wersja nie polepszy jego sytuacji, dlatego że jest sprzedawana przez Fiata zawsze w zestawieniu z automatyczną skrzynią biegów, która sprowadza osiągi tej mocniejszej wersji właściwie do poziomu wersji słabszej. Jeśli chodzi o diesle, to słabsza odmiana ma pięciobiegową manualną skrzynię, a mocniejsza sześciobiegowa, podobnie jak słabsza benzynowa. W tym miejscu warto też zaznaczyć, że przy tylnej osi znajdują się hamulce bębnowe, które ustępują miejsca tarczowym wyłącznie w wersji z mocniejszym dieslem. Zawieszenie wszystkich wersji silnikowych to kolumna MacPhersona z przodu i belka skrętna z tyłu, które przeszczepiono tu z Fiata Bravo, ale po przebudowaniu na potrzeby Tipo.
Czyli jak niektórzy się chwalą, że mają hamulce Brembo, to kierowca Tipo będzie mógł powiedzieć, że ma hamulce Bębno. Wracając do naszego Tipo, pod maską testówki jest silnik jeden cztery szesnaście V, dziewięćdziesiąt pięć koni, sto dwadzieścia siedem niutonometrów dostępnych przy czterech i pół tysiąca obrotów na minutę. To wszystko daje jedenaście i pół do setki i sto osiemdziesiąt trzy kilometry na godzinę prędkość maksymalną. Co ciekawe, w komputerze pokładowym możemy ustawić brzęczyk, który będzie ostrzegał nas przed zbyt wysoką prędkością, nawet do dwustu kilometrów na godzinę. Otwieramy klapkę do wlewu paliwa, a tam niespodzianka, system bezkorkowy, a więc nie ubrudzimy rąk tankując samochód. Tankować zbyt często nie będziemy musieli, przynajmniej tak twierdzi Fiat, dlatego że siedem siedem tyle spalimy w mieście, cztery sześć w trasie, co by oznaczało, że jadąc spokojnie w trasie przejedziemy na czterdziestopięciolitrowym zbiorniku paliwa prawie tysiąc kilometrów. Kiedyś kolega pożyczył ode mnie mojego prywatnego Fiata Tipo z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, jeden sześć I E, niecałe osiemdziesiąt koni. I po godzinie wrócił, oddając spoconymi rękami kluczyk i opowiadając coś mamrocząc o tym, że dawno nie jeździł taką rakietą. Strasznie był podjarany. Ciekaw jestem, czy dzisiaj, wsiadając do tego samochodu, poczułby dokładnie to samo, bo w zasadzie proporcje pozostały bez zmian. dziewięćdziesiąt pięć koni, dwadzieścia procent mocy więcej i około tysiąc dwieście kilogramów. Tamten Fiat Tipo ważył tonę, też dwadzieścia procent masy więcej. Czy to wszystko również daje efekt wow i efekt rakiety? No, ja nie wiem, czy kolega by się poczuł bardzo podjarany, ale ja jestem raczej spokojny w tym samochodzie, bo samochód jest spokojny i przeznaczony jest właśnie dla spokojnych klientów, spokojnych kierowców. Tutaj jeździmy dokładnie tak samo, jak możemy się spodziewać po silniku jeden cztery wolnosącym, czyli w dolnym zakresie obrotów około dwóch tysięcy jeździmy spokojnie i bardzo cicho. Naprawdę wyciszenie tutaj przy tym poziomie obrotów jest bardzo sensowne. Jeśli chcemy jechać nieco szybciej, nieco dynamiczniej, to no musimy się gdzieś tam wbić w okolicach trzech, nawet do czterech tysięcy obrotów. Wtedy zaczyna się coś dziać, a silnik zaczyna się odzywać całkiem niezłym dźwiękiem. Posłuchajcie sami, to, to mamy teraz cztery tysiące. Nawet można tego słuchać. Gorzej, jeśli chcemy wyprzedzić ciężarówkę. Wtedy musimy się wbić już na czerwone pole obrotomierza, jeśli chcemy ją sprawnie wyprzedzić. I wtedy w, w środku robi się niemiłosiernie głośno, głośno. Chcemy ją wyprzedzić. A czy wyprzedzimy? No cóż, jeśli mamy na pokładzie dwie osoby maksymalnie, to zrobimy to całkiem sprawnie. Natomiast z pełnym obciążeniem ja by tutaj w tym samochodzie wyprzedzanie trzech ciężarówek naraz nie planował. Czyli podsumowując, silnik w zupełności wystarczy na większość, zdecydowaną większość życiowych sytuacji. Natomiast jeśli ktoś ma sportową duszę, to raczej poczuje podczas jazdy dokładnie to samo, co może poczuć oglądając papierowe wartości, czyli ponad jedenaście sekund do setki, dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych i około stu dwudziestu niutonometrów, czyli lekki niedosyt. Właściwie to niedosyt.
Reszta wrażeń wydaje się, że jest dopasowana do charakteru silnika, czyli układ kierowniczy stawia przyjemny opór, ale nie jest zbyt bezpośrednio związany z przednimi kołami, ani w tą stronę, jeśli chodzi o sterowanie nimi, ani jeśli chodzi o nadmiar informacji płynących w drugą stronę. Jeśli chodzi o zawieszenie, to jest ciekawy kompromis. Z jednej strony sprawnie połyka szczególnie te drobniejsze nierówności, robi to naprawdę cicho. Natomiast jeśli już musimy zrobić ostry manewr, którego teraz nie zrobię, bo pełno samochodów naokoło, to wtedy nie zaburzy wychylenie się nadwozie naszego poczucia bezpieczeństwa, aczkolwiek nie przeoczymy tego, że to nie jest sportowo zestrojone zawieszenie, że jednak nadwozie się wychyli w sposób no, zdecydowany. Jak mówię, to nie jest jeszcze śmierć w oczach, ale czujemy, że jedziemy samochodem raczej komfortowym. Skrzynia biegów, dużym plusem jest to, że jest sześciobiegowa i w zasadzie można tyle o niej powiedzieć. Pracuje poprawnie, nie jest to szczyt precyzji, ale też nie będzie problemu z częstą i szybką zmianą biegów. Myślę, że tutaj będzie wszystko w najlepszym porządku. Tak naprawdę, jakbym miał wybrać jeden problem, który mi najbardziej w tym samochodzie przeszkadza, to jest miejsce na lewą stopę, a dokładnie miejsce na operowanie pedałem sprzęgła, dlatego że tam ja swój czterdziesty szósty rozmiar buta jakoś nie jestem w stanie dobrze umieścić. Kiedy podnoszę nogę, nogę, aby nacisnąć pedał sprzęgła, to wtedy gdzieś tam na górze zawsze o coś zahaczam, co znakomicie utrudnia sprawną jazdę tym samochodem. Więc jeśli macie czterdziesty szósty rozmiar, to zastanówcie się nad skrzynią automatyczną albo też o zmianie techniki jazdy, może jakoś tak inaczej trzeba układać nogę. Ja tym samochodem będę jeździł przez tydzień, więc nie będę zmieniał przyzwyczajeń, natomiast, natomiast na dłuższą metę raczej by mi to przeszkadzało. Podsumowując, Fiat Tipo w tej konfiguracji silnikowej nie jest może optymalnym wyborem dla sportowców, ale wszyscy pozostali odnajdą w tym samochodzie dokładnie to, po co przyszli do salonu.
Czy wiecie, że Fiat Tipo ma bardziej sztywną konstrukcję niż Dodge Viper i McLaren F jeden? Tak, Fiat podaje, że sztywność skrętna Tipo to sto tysięcy dekaniutonometrów na radian, ale taka jednostka jeszcze nam nic nie mówi i nie możemy jej odnieść do innych samochodów. Po zamianie jednostki otrzymujemy wynik siedemnastu tysięcy czterystu pięćdziesięciu trzech niutonometrów na stopień. Oznacza to, że aby skręcić płaszczyznę przedniej osi względem tylnej osi o jeden stopień, musimy przyłożyć moment równy siedemnastu tysiącom czterystu pięćdziesięciu trzem niutonometrom. Po co nam sztywne nadwozie? Przede wszystkim sztywne nadwozie nie skrzypi podczas jazdy na nierównej nawierzchni. Oprócz tego sztywniejsza konstrukcja to lepsza baza dla zawieszenia. Ta podana sztywność to taka wartość graniczna, powyżej której konstrukcja zaczyna się deformować. Zawieszenie pracuje wtedy w sposób niezamierzony przez inżynierów I w efekcie prowadzenie staje się nieprzewidywalne, niestabilne, po prostu złe. I jak to się ma do innych samochodów? Dodge Viper Coupe drugiej generacji miał sztywność na poziomie siedem i pół tysiąca niutonometrów na stopień. Dla porównania Corsa C w wersji trzydrzwiowej ma sztywność około ośmiu tysięcy niutonometrów na stopień, a niemiłosiernie skrzypi na nierównościach. McLaren F jeden z kolei miał sztywność skrętną na poziomie trzynastu i pół tysiąca niutonometrów na stopień. Wyznacznikiem tego, jak sztywne może być nadwozie, może być Koenigsegg Agera R, którego sztywność to aż sześćdziesiąt pięć tysięcy niutonometrów na stopień. Fiat Tipo to więc poziom w okolicach B M W E czterdzieści sześć w wersji sedan i Tesli modelu S, ale Tesla ma tam około dziewiętnastu tysięcy niutonometrów, a B M W E czterdzieści sześć około osiemnastu tysięcy. Oczywiście to tylko takie suche liczby, bo duże znaczenie ma tu jeszcze masa, jakiej ta konstrukcja musi się przeciwstawiać. Mechanicy mawiają raz na wozie, raz pod wozem i mają rację, bo samochodów w pełni bezawaryjnych po prostu nie ma. Jeśli jednak kupuję samochód za pięćdziesiąt tysięcy złotych, a nie za setki tysięcy, to nie chcę też zostawiać wielu pieniędzy w serwisach. I mając Tipo prawdopodobnie nie zostawię, bo te wszystkie rozwiązania widzieliśmy już w innych Fiatach. Przykładowo zawieszenie pochodzi z Bravo, które zostało do Tipo odpowiednio tam przebudowane, a silniki to taka klasyka Fiata, można powiedzieć. Nie występuje tu więc raczej ryzyko, że nakryjemy mechanika na przeglądaniu forum Fiata czy oglądaniu na YouTubie filmów z gatunku how to. W zasadzie jest to chyba jeden z ostatnich samochodów, do których moglibyśmy kupić książkę z serii Sam naprawiam, o ile by taką wydano, i samemu poradzić sobie z większością problemów. Funkcjonalność jest, prostota jak najbardziej, ale emocji nie stwierdzono. Tipo nie prowadzi się źle, ale do sportowej precyzji to mu jeszcze trochę brakuje. Mimo wszystko wydaje mi się, że Fiat stworzył samochód, który nie jest drogi, a możemy go kupić dlatego, że nas urzekł, a nie dlatego, że był i nie było nic innego. A w segmencie tych najtańszych samochodów to nie jest akurat takie oczywiste.
Jeżeli miałbym porównać ten samochód do kobiety... Tak? Okej, dobra, to, to bez, bez, bez takich porównań, w porządku. Przyznam się, że byłem dość sceptycznie nastawiony do tego samochodu, przez to, że Fiat dla mnie zawsze był taką marką troszeczkę bezpłciową. Nie potrafiłem jej nigdzie jakoś dobrze zaszufladkować. No umówmy się, że w motoryzacji nie da się uniknąć szufladkowania. Tak samo jeśli chodzi o stereotypowych właścicieli danych samochodów, też nie da się <laughs> uniknąć zaszufladkowania. Zastanawiałem się, jak może wyglądać stereotypowy właściciel Fiata Tipo w wersji sedan. Moim zdaniem może być to taki pan z zamiłowaniem do takich wędkarskich kamizelek założonych na koszulę sztruksową, e, za dużych spodni, może chodzić w takiej czapeczce z daszkiem, z taką siateczką dookoła. Na pewno wiecie, o co mi chodzi.
O! Radio wędkarza wreszcie odbiera. Mam nadzieję, że tym porównaniem nikomu nie podpadłem, ani nikogo nie uraziłem, ale jest to moje takie subiektywne skojarzenie. Po przejechaniu pierwszych kilometrów Tipo krzyczy do nas, że jest Fiatem. Jeżeli weźmiemy głęboki wdech, to poczujemy zapach Fiata. Dokładnie taki sam, jaki jest w pięćsetce, jaki jest w Fiacie Panda i jaki jest we Fiacie Punto. To jest dokładnie ten sam zapach. Sięgam pamięcią do końcówki lat dziewięćdziesiątych. Rodzice wtedy mieli Fiata Punto i pachniało dokładnie tak samo. Jeżeli zaczniemy zmieniać biegi, wyczujemy charakterystyczne opory. Usłyszymy też charakterystyczny dźwięk sprzęgła, co również jest iście fiatowskie. Tipo to dzielny samochód i myślę, że można mu też wybaczyć nienachalne mocowo silniki. Odwdzięczą się one nam bezawaryjnością. Kiedy będziemy planowali rozpędzanie się na autostradzie do mm, przepisowej prędkości, proponowałbym najpierw zbadać kierunek wiatru. Również możemy mieć też troszkę czasu, aby spokojnie przeczytać kilka maili. I jeśli ktoś wsiądzie do tego samochodu i zacznie narzekać, że to mogłoby lepiej jeździć, że się nie kupuje samochodów na F, a w ogóle to jego perełka ściągnięta z Niemiec jest obiektem zazdrości całej wsi i w ogóle jest najlepsza, to w tym momencie powinna się pojawić nad tą osobą taka ręka sprawiedliwości, która go weźmie, wyszarpie i powie: chłopie, ten samochód kosztuje czterdzieści parę tysięcy, nie oczekuj cudów. Powinniśmy ten samochód docenić, dlatego że jest czymś nowym w ofercie Fiata i tak naprawdę on nie próbuje nokautować konkurencji, on tylko pojawia się koło niej z dobrą ceną i tak naprawdę z niebanalnym wyglądem.
Fiat Tipo w Polsce tak dobrze się kojarzy historycznie, że Fiat postanowił wprowadzić model Tipo w wersji Tipo, czyli tak właśnie nazywa się najtańsza wersja wyposażenia, która kosztuje te słynne czterdzieści dwa tysiące sześćset złotych. Kolejne etapy wyposażenia to Pop, Easy i najdroższa Lounge. Najtańsza wersja to benzynowy silnik jeden cztery szesnaście V, klimatyzacja manualna, dwie poduszki powietrzne, radio z U S B i czterema głośnikami, systemy stabilizacji, elektrycznie sterowane przednie szyby, kolumna kierownicy z regulacją w dwóch płaszczyznach i stalowe felgi w rozmiarze piętnastu cali. Dobrze skalkulowana cena tego modelu jest widoczna szczególnie w porównaniu do konkurencji. Zwróćcie uwagę, że czterdzieści dwa tysiące sześćset oczywiście to jest najgłośniejsza cena, ale jeśli popatrzymy na dobrze wyposażone odmiany, jeden sześć Multijet kosztuje maksymalnie siedemdziesiąt tysięcy złotych. Wersja Launch silnika jeden cztery szesnaście V dziewięćdziesiąt pięć koni, czyli ta najdroższa wersja, kosztuje pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Ze wszelkimi dodatkami, które mamy tu w testowym samochodzie, ten samochód kosztuje maksymalnie sześćdziesiąt tysięcy złotych. Fiat Tipo to interesujący samochód za stosunkowo niewielkie pieniądze. Sprawdzone rozwiązania zapowiadają eksploatację, która raczej nie pochłonie fortuny, co dla jego nabywców nie będzie raczej bez znaczenia.
I choć takich prostych i tanich samochodów nie brakuje na rynku, to jednak w modelu Tipo Fiatowi udało się coś, o czym mówiłem na początku testu. Otóż mimo ostrożnie i rozsądnie skalkulowanej ceny w tym samochodzie nie czuć tanizny. I nie mówię o dużym bagażniku, wygodnych fotelach czy klimatyzacji w standardzie, tylko o poczuciu, że Tipo to samochód nie tyle budżetowy, co oszczędny, gdzieniegdzie widać cięcie wydatków, ale starano się dobrze rozdysponować pieniądze i widać, że wyszło to całkiem nieźle. Jeśli więc Fiat chce wrócić do produkcji aut dla ludzi, a nie kolejnych wcieleń kultowej i stylowej w pięćsetki, to Fiat Tipo jest krokiem w dobrą stronę. Przed chwilą zaczęło padać, schowaliśmy się do auta i czekając na lepszą pogodę zaczęliśmy rozmawiać o tym samochodzie. Doszliśmy do wniosku, że Fiat Tipo to jest taki laptop sprzed paru lat. Już tłumaczę, o co chodzi. Za każdym razem, kiedy jedziemy do sklepu kupić dobrego laptopa, to załóżmy, że dobry model kosztuje pięć tysięcy złotych. Ale jeśli sprawdzimy jego cenę za rok, to on będzie kosztował już cztery. Ale gdybyśmy sprawdzili jego cenę, gdyby był dostępny za dwa lata, to pewnie już by kosztował trzy. Ale mimo tego pędu cen w dół, za każdym razem, kiedy jedziemy do sklepu, zawsze za dobry model musimy zapłacić te same pięć tysięcy złotych. Jaki to ma związek z Fiatem Tipo? No właśnie Fiat Tipo to taki dobry laptop za pięć tysięcy złotych parę lat temu, który dzisiaj wciąż jest dostępny za trzy tysiące. Oczywiście dzisiaj możemy kupić laptop o parametrach sprzed dwóch lat, ale opakowany już w takie bardziej takie, powiedzmy, budżetowe opakowanie. Natomiast Fiat Tipo kojarzy mi się z takim laptopem właśnie, który gdzieś tam został w magazynie na parę lat schowany i teraz wychodzi na sprawdzonych podzespołach z dobrym opakowaniem dla wymagających klientów, którzy mogą teraz go kupić właśnie za te trzy tysiące złotych. Może to trochę delikatnie naciągana teoria, ale takie mam właśnie skojarzenie, bo ilość gadżetów, które tutaj mogłyby równie dobrze być w samochodzie o trzydzieści tysięcy złotych droższym, jest tutaj naprawdę imponująca i, i, i wcale mi się ten samochód nie kojarzy z autem za czterdzieści dwa sześćset.